Witajcie moi drodzy na czwartkowym goleniu. Tak naprawdę dzisiejsze golenie powinienem rozpocząć nie Matero z yerba mate, tylko tak naprawdę kubeczkiem <laughs> ze szklanką mleka, bo produkt, który chcę Wam zaprezentować dzisiaj, jest hołdem dla wyśmienitej kinematografii, dla bardzo wysmakowanego kina, dla filmu przede wszystkim, który no chyba każdy widział. Ja sobie nie wyobrażam nie widzieć tego filmu. Widziałem go kilkukrotnie. Trochę szkoda, że już nie leci w telewizji. Rzadko się zdarza, żeby puszczali ten film, a szkoda, bo jest to pewna kinematografia, która, kurczę, naprawdę zasługuje na pewną oprawę, na to, żeby to pokazywać, bo świetny film, a konkretnie Leon. Leon ze stajni Fenomeno Shave, zobaczcie. Leon zawodowiec. Każdy z nas widział film Luca Bessona z 94 roku z młodziutką, ona się nazywała, zawsze zapominam jak się nazywa. Nie wpadnę teraz. Wypiję yerbę, zaraz Wam pokazuję. Mamy tutaj Leona zawodowca na etykiecie. Zobaczcie, tak prezentuje się tygiel, troszeczkę inny niż mój Machiavelli. Tutaj o tym, że produkt wykonano w Rosji. Taki jest skład tego mydełka i na atencję zasługuje pierwszy skład Tallow. Jest zmieniona formuła, widzicie, formuła Artifact. Triple Mild Soap, Shaving Soap Extra Class, jak samo sobie mówi. Leon. Zapach. Powiem Wam szczerze, tak indywidualny zapach i tak wyszukany, tak niespotykany, właśnie jak ten indywidualista tutaj. Powiem szczerze, że ja nie jestem w stanie na pierwszy moment określić kwiatowy, lekko różany, ale w tle delikatnie kwiatowy, jakby cytrusowy. Naprawdę opowiedzieć o tym zapachu jest nie sposób. Dla indywidualistów. Tylko i wyłącznie dla indywidualistów, bo Zobaczcie, tak to się prezentuje. Miękkiej konsystencji, lecz już nie drożdżowej, tak jak takiej ala jak było na przykład w Machiavellim czy w Czarnym Księciu, że jest zmieniona zdecydowanie konsystencja mydła na bardzo, jest ono twarde, lecz jeszcze dające się spokojnie, spokojnie wydrapać. Także tutaj wielki hołd wielkiemu filmowi, ponieważ myślę, że zasługuje ten film na taki hołd. A druga sprawa, że jest tutaj, tak w mojej ocenie, pan Wiaczesław Jagudin daje nam do zrozumienia, że jest on indywidualistą. Tak samo jak Leon i zawodowiec i perfekcjonista przede wszystkim. Pamiętacie te sceny, w których on codziennie rano szklanka mleka, potem trening, potem było zlecenie i tak naprawdę według utartych schematów i myślę, pan Wiaczesław Jagudin również tutaj idzie według utartego szlaku, nie zmieniając za dużo swej receptury, wie, że robi dobrą robotę i tym sposobem wydał nam takie oto mydełko. Coś pięknego. Powiem szczerze, jest to taka perełka. Perełka, którą no, warto mieć w swojej kolekcji. Widziałem po internecie, że po eBayach jest ono dostępne w sprzedaży internetowej, lecz chyba bardzo limitowana sprawa. Ceny dochodzą do cen mydeł amerykańskich po $25 z tego co widziałem, więc dosyć droga rzecz, ale uważam, że bardzo, bardzo fajna, bardzo fajna sprawa. Posłuchajcie, co sam producent mówi o tym mydełku. Mydło do golenia dla mężczyzn Fenomeno Shave Leon to przede wszystkim wspaniały produkt, który zapewnia gładkie, łatwe i szybkie golenie przy użyciu dowolnego narzędzia do golenia. Piana jest gęsta, przyjemna, kremowa. Konsystencja nie tylko zapewnia miękki poślizg maszynki, ale także dodatkowo pielęgnuje skórę. Szczególne zainteresowanie rosyjskim mydłem do golenia Fenomeno Shave Leon wynika z najrzadszego zapachu, który ponad 150 lat temu był niesamowitym, niesamowitym hitem pośród arystokratycznej elity Europy. To rzadki przypadek, gdy delikatna róża jest naprawdę męska. Pierwszy moment nie czuć tej róży, bo jest takie uderzenie jakby lekkiego cytrusu, paproci takiej. Dodatkowo jest ta róża, ale ona jest według mnie na drugim planie. Ją czuć bardzo dobrze. Nuty głowy przywodzą na myśl wczesny poranek, włoski ogród, Kwaśno-gorzką świeżość geranium. Geranium to, jeśli dobrze mówię, pelargonia? Pelargonia albo pelargonia. I delikatny aromat bergamotki. Zanurzając się głębiej na dolnych nutach odnajdujemy ciemne i pikantne goździki oraz paczulę. Samo serce otwiera się lekkim aromatem świeżej ospałej róży, która właśnie rozkwitła i otworzyła swoje delikatne płatki dla świata. Powiem Wam szczerze, że kurczę, tak wyszukanego produktu ciężko szukać gdziekolwiek i tak naprawdę żeby znaleźć coś takiego, to trzeba naprawdę, naprawdę dać sobie chwilę czasu, by po prostu się w taki temat się zanurzyć, bo myślę, że jest on wart tego. Już pamiętam, jak się ta mała nazywa. Przepraszam za małą zmyłkę. Pani nazywała się Natalie Portman i Jean Reno. Także mała Natalie Portman w swoim debiucie właśnie w tym filmie była. I Jean Reno, wiadomo, francuski aktor, także tutaj powiem szczerze, że gdyby nie mój darczyńca, nie miałbym okazji zobaczyć i doświadczyć golenia tak wysmakowanym produktem, jakim jest Fenomeno Shave Leon. Super. Dobrze, czym się dzisiaj będę golił? U mnie nie zmienia się to. Jest Gillette 7 O'Clock, jak mówiłem we wszystkich filmach, jedziemy z Henson Shaving z maszyną z Kanady, kanadyjski AL13, tak nazywa się ta maszyna, oraz z pędzelkiem z firmy Stando Shaving Accessories. Tutaj jest Stando Brushes, tak on się nazywa, z kocią łapką, czarny syntetyk. Wędruje już do kubeczka, by troszeczkę naciągnął wody. Po goleniu również bardzo zapach, uważam, dla indywidualisty, ale z tego, co zauważyłem po forum, po różnych światowych też forach, zapach dla indywidualistów, ale zapach też dla wszystkich, czyli Steam Punk Aftershave. Ja mam do zgolenia zaraz dwudniowy, także czas się brać. Ja zwilżam twarz i wyrabiamy pianę, bo powiem szczerze, że już nie mogę się doczekać takiego golenia.
Jean Reno tutaj pamiętam, że zagrał fenomenalnie, choć mała Natalie Portman, jak sobie przypomnę, skradła całe show. Także był to film naprawdę z mojego dzieciństwa, bo ja to pamiętam, jak leciało to w telewizji, więc to był naprawdę film, który z jednej strony szokuje, zachwyca, bawi także do łez. Także jeśli ktoś nie widział tego filmu, to zdecydowanie, zdecydowanie polecam zobaczyć arcydzieło kinematografii. Może troszeczkę na pierwszym odbiorze zwariowany film, ale przesłanie filmu jest bezcenne. Dobrze, zejdziemy na dół, kręcimy pianę. Dobrze, jak widzicie, mydło przełożone do miski w dwa okręgi, pędzel zwilżony i jedziemy z tematem. Ciekawe jak zmieni się wyrabianie piany, bo jestem bardzo ciekaw tego mydełka, ponieważ Machiavelli, czy pamiętacie Black Prince, czyli Czarny Książę z Fenomeno Shave, było to mydełko, które nie miało kompletnie żadnych tajemnic przed sobą, jeśli chodzi o wyrabianie piany. Tam nie trzeba było się wysilać, żeby ukręcić gęstą śmietanową pianę. Zobaczymy tutaj na pierwszy rzut nosa, jaki się trafia, czyli zapach, który się uwidacznia, to jest faktycznie to geranium, ta pelargonia. Lekko gorzki właśnie taki smak, taki powiem, że naprawdę z uderzeniem jakby troszeczkę cytrusa, paczuli, jest delikatnie słodko, więc niesamowity zapach. Woda i łyżeczka, jak widzicie, zawsze, zawsze w pogotowiu.
Z tego co widzę, to piana wyrabia się naprawdę bez najmniejszego problemu. Tutaj daje się wyrabiać naprawdę super. Zaczyna się to wszystko ciągnąć. Lecz jeśli na pierwszym miejscu widzieliście jest talą, to dajmy chwilę, niech to mydełko się wyrobi całe. Zobaczcie, co się dzieje. Zaczyna się wszystko elegancko ciągnąć. Kilka kropel na pędzel i do miski, jak zawsze. I jedziemy dalej. Ja wiem, lubię dosyć długo wyrabiać pianę, lecz dla mnie to jest celebracja. To jest naprawdę przyjemność obserwować, jak ta piana się buduje, jak ona nabiera swojej kremowości. Lubię obserwować, co się z nią dzieje, czy nie opada, czy nie dostają się bąbelki, nie robią się bąbelki, czy nie robi się szampon tak zwany, czy jest na przykład za gęsto, że trzeba jeszcze tej wody dać, bo nieraz mydła są takie, że piją wodę jak szalone i chcą tej wody jak najwięcej. A tutaj zobaczcie, nie ma najmniejszego problemu. Zobaczcie, jaka piana. Zrobiło się tak, jak ma się zrobić, czyli jest pora na ostatnią kroplę wody i już uważam, że to będzie to wszystko, co tutaj nam potrzeba.
Zawsze powtarzam, dajmy sobie czas na ukręcenie tej piany, tej dobrej piany, bo ukręcić byle co, to zawsze mówię, że każdy z nas potrafi pokręcić bezmyślnie pędzlem w tyglu i ukręcić tak naprawdę zawsze coś nam wyjdzie, ale ukręcić coś, co będzie służyć naszej skórze, no to już jest zawsze sztuką. Żeby ta piana nie opadała, żeby ona miała amortyzację, żeby była gęsta, żeby trzymała dobry poślizg. I już, to jest to. Ja jadę do góry. Okay. Dobrze. Ogarnę sobie tylko kubeczek na bok. I jeszcze raz zwilżam twarz. Mam nadzieję, że dobrze wszystko widać. Zwilżam twarz i przechodzimy już do golenia. Aha, i ręczniczek oczywiście od Bluebirdsów. Zobaczcie, co z tego wyszło. Nie bez powodu to Wieczesław nazwał tą firmę Fenomeno. Faktycznie fenomenalny produkt. Tak jak zapachy różane może nie każdemu mogą podpasować. Różane, lekko cytrusowe, lekko zielone. Ja również jestem zwolennikiem bardziej skórzanych zapachów, bardziej takich drewnianych, że tak powiem, drzewnych. To tutaj wariacja na temat zapachu właśnie różanego. Coś fantastycznego. Naprawdę świetny produkt. Jeśli będziecie mieli okazję zakupić, to nie wahajcie się.
Jak widzicie, maszyna robi swoje. Bardzo, bardzo dokładnie robi swoje. I tak ostatnio byłem lekko, lekko zniesmaczony, lekko zawiedziony Holy Cowem, to tutaj jestem wręcz, wręcz zachwycony tym zapachem i tym, co to mydełko oferuje. Naprawdę i intensywność zapachu, i jakość tej piany. Tutaj naprawdę nie ma się do czego doczepić. Tutaj nie uświadczycie żadnego ściągnięcia, żadnego szczypania na twarzy, tak jak w niektórych mydełkach, które potrafią nas uczulić. Uważam, że pan Wieczesław Jagudin robi naprawdę świetną robotę.
Maszyna praktycznie sama sunie po twarzy, wyznacza nam kąt golenia, więc możemy się golić praktycznie na pamięć. <laughs> Co uważam może być troszeczkę zgubne, bo potem weźmiemy sobie jakąś inną maszynę z półokrągłą czapką i nagle się okaże, że nie trzymamy kąta i od razu pojawią się zacięcia. Świetnie. Naprawdę twarz się czuje rewelacyjnie po takim produkcie. Tutaj ja nie mam naprawdę żadnych zastrzeżeń. Wybitny produkt. Jak dla mnie bardzo dobry, wybitny produkt. Jeśli ktoś, tak jak ja, interesuje się, pasjonuje się, to Fenomeno Shave to jest produkt, który obojętnie jakie mydełko wybierzecie, uważam, świetne, naprawdę świetna, świetna sprawa. Także Jean Reno, Leon Zawodowiec dzisiaj w użyciu. Jak na razie bezsprzecznie najlepsze mydełko, które było w paczce od mojego darczyńcy, za co bardzo mu dziękuję, że mogłem doświadczyć takiego golenia. Zapach nadal się utrzymuje na twarzy. Czas wziąć Steampunka, który również jest nieoczywisty. Steampunk od Adama Szulca, od barbera, którego odwiedzam regularnie, do którego chodzę się strzyc. Naprawdę, kto nie miał jeszcze Steampunka, jest on w ofercie pana Drwala. Zobaczcie, mam nadzieję, ale chociaż to nie mamy złudzeń, że nie będzie widać składu. Jest on tutaj, przezroczysta butelka, 90 ml. Zakupiony jeszcze na targach poznańskich.
Również przepiękny, przepiękny, szyprowy zapach przede wszystkim. To jest tak samo nieoczywisty jak ten Leon, także jeśli używać Leona, to tylko ze steampunkiem. Pasują do siebie tak, tak są różne od siebie, a tak fajne. Zresztą wszystkim fanom zapachu, którego autorem jest pan Adam Szulc, nie muszę tego polecać, bo wiedzą, że jest to po prostu sztos. Sztos, który trzeba mieć. I już po goleniu naprawdę nic więcej do szczęścia <laughs> nie potrzeba. Także ja zalewam yerbę. I już życzę Wam przyjemnego popołudnia i widzimy się w kolejnym wideo. Trzymajcie się. Cześć.